Rybobranie to także sportowe emocje, które w sobotę rozpoczęły się od finału Pucharu Polski szczebla powiatowego podokręgu Krosno Odrzańskie. O miano najlepszej drużyny piłkarskiej wśród Orlików walczyły ekipy Płomienia Chlebowo i Perły dwa Cybinka.
Ja po dzisiejszych zawodach oczekuję, że finalista, który zdobędzie pierwsze miejsce, yy, sięgnie może gdzieś tam przynajmniej do ćwierćfinału szczebla wojewódzkiego, czego im życzę. Będzie to sprawa bardzo trudna, no ale niemniej jednak zawsze w Pucharze Polski można zdobyć, yy, dojść jak najwyżej, nie? No ale to trzeba trochę umieć grać.
Podczas finału najbardziej zasłużeni działacze zostali wyróżnieni. Złotą odznakę honorową otrzymał prezes klubu sportowego Płomień Chlebowo Marian Adamczyk.
Wyniki gdzieś tam yy, według mnie to nie jest aż tak najistotniejsza sprawa. Dla, dla mnie najważniejsze jest to, że młodzież ma zajęcie, prowadzi treningi, lokalna społeczność ma w niedzielę rozrywkę, czyli przychodzi sobie na mecze, spotkają się, podyskutują. Ale największą bolączką, zresztą nie tylko naszego klubu, ale myślę, że na terenie całego powiatu krośnieńskiego to jest to, że pobudowano boiska, pobudowano szatnie, pobudowano boiska za duże pieniądze, tak jak w Wężyskach, w Czarnowie czy w Osiecznicy i zostawiono to na pastwę losu.
Kolejnym sportowym wydarzeniem był turniej piłki nożnej Noc Kupały. Co prawda prawdziwa Noc Kupały, czyli słowiańskie święto letniego przesilenia słońca, przypada jutro, ale turniej stanowił inaugurację Rybobrania dwa tysiące czternaście.
Ja z Maroko jestem! Z Maroko! Jest!
Turniej rozgrywany był w dwóch grupach. Najbardziej widowiskowym meczem okazała się półfinałowa konfrontacja pomiędzy Atletico i Marco Meble. Ostatecznie rozstrzygnięta po serii rzutów karnych, w której popis umiejętności dali obaj bramkarze, Mariusz Żurawski i Łukasz Kandulski. Zwycięzcą turnieju okazał się zespół Kamieniarza, który w finale po emocjonującym spotkaniu pokonał zespół Atletico jeden do zera. W niedzielę natomiast piętnastego czerwca Krośnieńskie Stowarzyszenie Gier Umysłowych przy wsparciu Wojskowego Klubu Garnizonowego i Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim zorganizowało szachobranie. W turnieju zwyciężył Daniel Michalski ze Szklarki Radnickiej. Drugie miejsce zajął Adam Gola z Krosna Odrzańskiego, a trzecie Mariusz Kudlak ze Świebodzina.